Dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota, 6 maj, więc odbędą się szczególne uroczystości związane z koronacją króla, więc taki szczególny okres dla wszystkich. Teraz jesteśmy w bibliotece, aby uwiecznić tą szczególną okoliczność i wydarzenie koronacji nowego króla już jutro. Więc jest to biblioteka, gdyby to było istotne i takie szczególne miejsce. Książki. suddenly, the four hatches at the top of the bag yeah. open, yeah. And they elected. it. I we so were thinking, why has not that done by us? For some reason the prison service decided they would do it mm -hmm. um, it's one of the first things you can knock on the light. We never had to know all about the base

Dziękuję wszystkim za uwagę.